Siemano, to jest drugi odcinek The Forest. I co się zmieniło?
No a ja...
Po pierwsze, czekaj chwilę, po pierwsze, co się zmieniło na szybko? Jest ognisko duże i zrobiłem tutaj budki dla ptaszków. No i jest ze mną Stefan, tak w sumie zapomniałem o nim.
No jestem.
Dobra, to co dzisiaj robimy? Mieliśmy iść po piłę.
Kto ci to powiedział?
No wczoraj gadaliśmy.
To?
<laughs> No. Co?
I co? I to jest w ogóle piąty odcinek mój, ty.
<laughs> Mój drugi.
No widzisz?
Dobra.
Wszystko żeś wyciął. Cały mój trzeci odcinek prawie wyciął, nie? Więc...
Bo nic tam nie było.
Jak tam nic nie było? Tam było dużo ważnych informacji, no, o których wam nie powiemy, bo musicie pójść do mnie. Po prostu.
No po prostu to, co u mnie nie ma, to jest u niego i możecie sobie szukać momentów,
Kiedy były cięcia.
kiedy były cięcia.
Było ich dużo.
Tak, dobra. To jest gdzieś tutaj podobno.
Okej, to jest.
Jest. Od razu oznaczmy.
No jest. Przyda się.
Bo to jest dosyć istotne tutaj, żeby potem tego nie szukać bez sensu. Wyjdź mi z tego.
Mam nadzieję, że wszystko widzisz.
<laughs> Wyjdź mi. Dobra, postawmy sobie tutaj ładnie, ślicznie.
Daj.
Na żółto. Jedną jaskinię.
Dobra, hop. Masz.
Tylko uważaj tam na dole, nie?
Czekaj. To jasne.
Może być ciekawy. O, ścinka.
No właśnie, ja też miałem ścinkę.
Dobra. Czekaj, teraz czy to trzeba... Chyba trzeba w dół tam iść.
Znaczy ta piła była tu gdzieś blisko, pamiętam, że przy jakimś wejściu.
Na to inne wejście jest, wiesz?
Aha, to fajnie. Ej, oj! A, to trzeba było mieć sprzęt do wspinaczki, nie? Pamiętasz?
Ja nie muszę mieć. Ała.
Ha, beka, ja nie mam żadnych ogarnięć.
No cóż.
Opra.
Tu jest tu coś ciekawego.
Seven Daysa znalazłem.
Gdzie?
Stworzonego Seven Daysa. Żadnych tych reklam. Aj! Ała! Ała! Aj, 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 aj!
Uff.
Nie mam je.
Nie widzę go. <laughs> O. O dwa są nawet. Weź tam poświeć.
O.
O, zbagował się.
Nie trafiłem żadną strzałą. Ojej!
Ząbek. Ała, boli mnie. Znaczy nie boli mnie. Ała! No. Ała, no! Nie ma mnie.
Uhuhu.
Jakby z tym łukiem to mi tutaj nie wskakuj, ty.
Dobra, wiesz co zrobię? Taki prosty trik.
Ojojoj!
Czemu się... Nie... Aha.
Giń.
Ja bym sobie wziął badyla do ręki. Ze szmatą.
Bardzo fajnie dużo widać.
O, troszeczkę więcej widać.
Właśnie, może sobie Stefan szmatę skraftuję z tym.
Tam mamy zestaw do spinaczki.
No?
Na dole, no. <laughs>
No, dobra.
Tak. Dzieciaczki.
Zbagowało mi się, interfejs mi się zbagował. Dobra, dasz radę z nimi, wierzę w ciebie.
Chodź tu! Ała! Nie dam rady. Nie dam rady, nie dam rady, nie dam rady.
Interfejs sobie naprawiam.
Aha.
Dasz radę, wierzę w ciebie.
Aha.
Ale tu mam głośno tą grę, mój ty panie.
To trzeba chyba wysadzić.
Na górę żeś porósł? A to były strzały i wszystko.
No, do góry chodź.
Wziąłeś?
No. Chyba, nie wiem.
Znaczy te do pistoletu.
A, to no, tak wziąłem. Dobra, wysadziłem.
Cały czas zdjęcie podziwiam. O, dasz radę.
O Jezus, dziecioki się na mnie rzuciły.
Widzę, że nieźle ci idzie.
Ała, ała, ała! Ała!
Dasz radę.
Ała, ała, ała.
Ło.
Ja nie mam HP w ogóle.
Po co ci HP?
Idź bić kanibala.
Czemu ja?
No bo ja nie mam HP. A nie, go zabiłem? O, ała! Jak to bije mocno! Już ja HP już nie mam. Ała! No ty idioto!
Czekaj, ginę.
Jesteś idiotą.
<laughs>
Idiota debil, kurwa.
Po co poschodziłeś? Uda, ty. Tu jest piła.
Fajnie.
Dobra, uciekamy stąd.
Tu jest lina, tu jest to. Dobra, stąd się wychodzi tędy, nie?
Tak, no. My tu ostatnio wyszliśmy, nie?
Tak.
I całe szczęście była ta <laughs> z wspinaczki, nie?
No.
Byśmy stąd nie wyszli.
No tak.
Dobra, już tam hamem, to jem ciasteczko.
Aha, dzięki.
<laughs>
Aha, ja mam to tutaj, tak na tym.
Bardzo jak się baliśmy skoczyć tutaj, <laughs> że nie wyjdziemy.
Tak.
Czekaj, to były zegarki, ty.
Boże święty się przestraszył.
Chodź. Ej, tu nóżka była.
Wiem.
Jezu, jak się strachłem.
<laughs> Ja też się tu przestraszyłem. Ej, jest noc.
No to... Tak jak muminki lubią najbardziej. Ej, Boże. Nieważne. Pod chatą. Tak, a ty gdzie jesteś?
Dobra, mamy piłę.
Chodź spać.
To chodź. Aha, tam.
No.
Można tam?
Do domku chodź.
To wyłącz tą latarkę. Czyli tą.
Spokojnie.
To co ogień leci z tego. Zapalniczkę, o. <laughs>
No prędzej.
Dobra, chodź spać.
Trzeba coś wbudować.
Ale spać.
Kamienie.
No tak w sumie nie mamy czym walczyć, nie?
Znaczy on poszedł do wioski, zaczął budować później. Więc to nie wiem, coś uzupełnił. A nie wiem co.
Ja bym poszedł po katanę.
No to chodź. I idziemy po katana. Aj!
Od razu kanibal był. Co?
No właśnie boję się. Ty zjechałeś już?
Nie. Bo wszedłem niechcący do budy.
To zjedź, bo tam na dole jest kanibal.
Aha.
<laughs> Powodzenia.
<laughs>
<laughs> O ty gnoju. Nie dam się tak łatwo. Nie, nie, nie. Bo szybko itemy mu zabierać. O szmaty. Rysunki i wszystko mam. On już 9 minut odcinka poszło, nie?
Dobra, teraz się nie wychylaj.
<laughs> Czemu? Dawaj. Oj, oj. Oj, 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 oj. Ma.
Musimy przebiec prosto jakoś. No, to prosto jest katana.
Ja?
Tak.
To tego dosz. Ej, no chyba jo.
Jest.
No, a ja znalazłem katana. Hehe. Zegarki, bomby, wszystko lub coś się da. Alkohole, pieniądze. Hajs z YouTube'a.
Dobra, mamy katanę. Sobie ją zbuilduję od razu. Na jedynkę.
Ja mam fanty.
Dobra. To idziemy stąd już?
Tak.
Dobra.
Już tego Windowsa rozwala. Idziemy, wychodzimy. Tak, nie idziemy w stronę głębiej.
Tak. Nie, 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 nie.
Dobra, to teraz mam alo. Łocie, panie. Karamba.
<laughs>
No idziemy stąd, tak? Czy nie?
Tak, idziemy. Siup.
Bo trochę dziwnie się nagrywa, jak nikt tego nie obejrzy, pewnie. Oprócz tych ludzi, co znamy.
No tak.
Może u ciebie ktoś obejrzy, ale u mnie?
To fakt.
No to...
Ała, się podpaliłem. Zdechłem.
Bo już mam... To jest szósty film, czy...
Zdechłem.
No dobra, dasz radę.
<laughs> Pomóż mi.
<laughs> A, trzeba było nie biec, tak.
<laughs> Ja tylko dotknąłem ognia.
To mi dasz, żebym cię podniósł.
To ja do buzi.
No, to z miłą chęcią. Gdzie ty jesteś? Tu.
O, dzięki.
Może. Dobra, to... No nie wiem, no to projektujmy coś, nie?
To robimy tak, jak mówiłem? Taki ni to dom, ni to wieża?
No to powiedzmy, że okej, to projektuj.
Dobra.
Ale to kamienna, tak?
Mhm.
Będę jeszcze kamienie zbierać.
Czekaj, tak, żeby tu było prosto. O.
Emocjonujący gameplay ze zbierania kamieni.
Dobra.
Już. My tą wieżę z kamienia możemy zrobić może.
Ała, znowu się podpaliłem. Nie. Uratuj mnie.
Zdechłeś?
No.
Ja dziękuję. To się ulecz może.
Jak? Jak się popalę.
No, ROS-em.
No ale to od razu nie ma HP. Dopiero się ładuje to HP.
No ale jest później.
Zbagowała mi się gra!
Czemu?
Kurwa mać.
Co ci się wydarzyło?
Cały czas widzę ekwipunek. O, dobra. Uratowałem. Teraz schody.
Connected.
Halo?
No ja już odcinek skończyłem. Jeden.
Aha.
To jeszcze w tym odcinku zaprojektuję to i wtedy będziemy kończyć odcinek. Tylko może stąd wyjdę jeszcze. No to tak, podsumowanie. Zdobyliśmy piłę. Zdobyliśmy katanę. No i zrobiliśmy tutaj fundamenty pod wieżę.
To jeszcze nagrywa?
Bo ją będziemy robić z kamienia jednak.
Generalnie mnie nie ma, nie?
Wiem. Ale daj mi dokończyć. Więc tak, piła, katana, fundamenty, platforma. I co? No i to wszystko. To w sumie do następnego. Cześć.
Siema.